Can't take my eyes off of you.
Hej, witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić taki szybki, prosty makijaż, bo biorę udział w konkursie na kanale Stylizacje2 i jest to makijaż prosty, ten, który właśnie posiadam na oczach. Można powiedzieć, że jest to charakterystyczny dla mnie makijaż, bo ja lubię kolory różowe i ostatnio, gdy znalazłam cienie w kremie, to bardzo polubiłam malować się takimi rzeczami, tak więc to jest co prawda nie w kremie, a w musie cień, ale bardzo sympatyczny, bardzo szybko można zrobić ten makijaż, po prostu ciap ciap palcem, pach pach i po sprawie. Tak więc zapraszam serdecznie na filmik z moim makijażem konkursowym na kanale Stylizacje2.
I saw you yesterday. You're staring at me lustfully. Oh, I know I'm a sensuous. I'm self-made woman. I'm taking my dress off. You have to deal with it. Oh, please give me red wine. I will make love with you. Please give me red wine. I will make love with you. Come to me, lover. Touch me if you want. But do this gently and stand by me. Oh, come to me, lover.
Touch me if you want, but do something and stand by me. My body is masterpiece.